Temat ciekawy, to i czas szybko leci. Czwarta część naszego spotkania w tej chwili się było o wymuszeniach rozbójniczych przez różnego rodzaju organy.
To znaczy było o wymuszeniach rozbójniczych Straży Miejskich i y, osób z parkingów prywatnych, ale mamy, y, do czego też jesteśmy przyzwyczajeni niestety, y, sytuację wymuszeń rozbójniczych y, na drodze przez policjantów.
Mhm. Tak. O, to teraz już myślę, że pan, szanowny panie Tomku, za bardzo po bandzie poszedł.
Nie.
Nie, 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 nie ma takiej sytuacji.
No, może, może, może nie wszyscy się z tym spotkali.
Ja wiem, że dzisiaj Tomek Parol chce podpaść wszystkim, już podpadł strażnikom, właścicielom parkingów, to teraz proszę podpaść policjantom. No słucham, słucham przykładu.
No to może ja wyjaśnię, do czego policjant ma prawo, a do czego na pewno nie ma prawa, co jest wymuszeniem rozbójniczym, co może być wymuszeniem rozbójniczym, ewentualnie co może być nadużyciem władzy, bo to są trochę inne kwalifikacje.
Przykład. Mhm. Mhm.
Proszę Państwa, jeżeli jesteśmy zatrzymywani na drodze i cokolwiek od nas jest uzależniane od przyjęcia przez nas mandatu, czyli policjant mówi na przykład: o panie kierowco, za to to jest zatrzymanie prawa jazdy.
Mhm.
Naprawdę, ale mi jest potrzebne, ponieważ ja pracuję, bo tego, tego.
No tak, pracuję, tak. No normalnie.
No to proszę przyjąć mandat najpierw, to pogadamy, to się zastanowimy. To już jest nadużycie władzy. Tak jak ja powiedziałem, nikt nie ma...
No ale jak nie przyjmę mandatu, to nie będę miał prawa jazdy.
Ale właśnie to jest nieprawda. Po pierwsze, żeby walczyć z bezprawnym zatrzymaniem prawa jazdy, czyli zatrzymaniem prawa jazdy na podstawie suszarek różnego rodzaju, którym dysponuje policja i których dziewięćdziesiąt pięć procent można zakwestionować, bo one są, bo one nie powinny być używane na, na polskich drogach i przez polskich policjantów.
Mhm.
Łącznie z tymi najnowszymi laserami, które są reklamowane w Ultralight L T I dwadzieścia dwadzieścia, takie, takie wyglądają jak, jak karabinki snajperskie.
Mhm. Tak, z takim to trzymadełko mają takie.
Takie. No to są, to, to są kiepskie urządzenia, które zostały kiedyś wycofane z Anglii i później zostały zakupione przez Polaków.
Się udało taniej kupić.
Tak. Ja już mówiłem o tym. Generalnie rzecz biorąc, nikt nie ma na nas prawa wymuszać przyjęcia mandatu. My zawsze mamy prawo, jeżeli czujemy się, w, że nie jesteśmy sprawcą, albo że nie popełniliśmy tego wykroczenia, albo że są jakieś powody, że mieliśmy prawo na przykład jechać szybciej, jechaliśmy na przykład z dzieckiem do szpitala, z dzieckiem chorym, to, to jest stan wyższej konieczności.
Mhm.
Mamy prawo nie przyjąć mandatu. Jeżeli uważamy, że narzędzie, którym nas pomieszone jest, yy, zmierzono, jest niewiarygodne, Mamy prawo nie przyjąć mandatu. I nie wolno na nas tego mandatu wymuszać. Policjant ma obowiązek nas tylko pouczyć, że mamy prawo nieprzyjęcia, do nieprzyjęcia mandatu i że wtedy sprawą będzie się ewentualnie zajmował sąd pod warunkiem, że w określonym terminie policjant złoży wniosek do tego sądu.
Mhm. Ja to rozumiem, tylko że Tomku...
Natomiast wymuszanie to jest nadużycie władzy, władzy dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego i to jest prokurator, który wchodzi i bada sprawę, czy policjant no, czasem nie popełnił przestępstwa.
Aha.
Więc proszę Państwa, miejmy przede wszystkim świadomość swoich praw i co jest nadużyciem.
Ja się tu jeszcze zgadzam, ale ja muszę powiedzieć jedno zdanie, bo to, co ty mówisz z punktu prawniczego, no tak jest. I to są rzeczy oczywiste. Natomiast próba zmiany naszych tutaj krajowych zachowań, tak? Do tego.
Ale ona się odbywa. Ona się, nie zgadzam się.
Ale to jest powolny proces i ciężko jest ludziom wytłumaczyć, że mają prawo dyskutować ze służbą mundurową.
Nie taki nawet
Ja zawsze to powtarzam podczas naszych spotkań. To, co mówiła moja babcia, władza ma zawsze rację i takie mamy przeświadczenie. Zatrzymuje nas policjant. Ja wiem, że można.
z czasów milicji, z czasów ORMO, z czasów ZOMO.
Tak, dokład, dokładnie tak.
I z tym trzeba walczyć.
To gdzie są programy informacyjne o tym, na przykład w telewizji publicznej, która podobno jest teraz publiczna, żeby pokazywała nam to, że mamy do tego prawo.
O, przepraszam, w poniedziałek, w poniedziałek widziałem taki program informacyjny na temat upadłości konsumenckiej, gdzieś tam po, po nie, o dwudziestej po, po tych po, po wiadomościach na, na programie pierwszym.
Mhm. O której? O pierwszej w nocy? Aha.
Być może coś takiego ruszy, nie wiem. Ja nie odpowiadam za telewizję publiczną.
Ale powinno coś takiego być.
Natomiast do,
Obywatel ma być informowany o tym, że on może.
jeżeli chodzi o mandaty, o prawo...
To nauczy bezkarnych policjantów tego, żeby się zachowywali jak ludzie.
Jeżeli chodzi o mandaty, o prawo na drodze, ja zapraszam na naszą stronę, tam mamy blog, na którym informujemy o wszelkich prawach, o naszych prawach i obowiązkach y, służb mundurowych, y, a także w ogóle o, o zasadach przepis, y, ruchu drogowego, ponieważ jest bardzo dużo y, na ten temat y, i mitów, i nieprawd krążących.
Mhm. w w w kropka anuluj myślnik mandat kropka p l. Jasne.
Y, my, my staramy się, staramy się wyjaśniać, jak to jest naprawdę. Ale przede wszystkim to jest nieprawda, że tego, się, tego systemu nie daje się modyfikować. Przed dwa tysiące trzynastym rokiem, zanim ruszył Anuluj Mandat, powiem pan, panu, Państwu tylko tyle, że w, dwa, w dwa tysiące dwunastym było w całej Polsce dziewięćdziesiąt sześć spraw przez cały rok.
Mhm.
dziewięćdziesiąt sześć spraw sądowych, w których obywatel wygrał sprawę mandatową. Na całą Polskę.
No tak.
Już działały fotoradary, oczywiście były mandaty i tak dalej, i tak dalej. Tylko dziewięćdziesiąt sześć takich sytuacji przez cały rok w polskim sądownictwie było w dwa tysiące dwunastym roku. W dwa tysiące czternastym roku Samych spraw wygranych przez użytkowników yy, Anuluj Mandat w polskich sądach było już pięćset w dwa tysiące czternastym.
Mhm.
Przez samych użytkowników Anuluj Mandat. A to u nas, do nas przyszło przez dwa lata trzydzieści tysięcy osób.
Aha.
Osób ukaranych przez dwa lata e, mandatami było, jest w Polsce około trzy, trzy, trzy miliony, więc tak naprawdę my obsługujemy tylko ten jeden procent wszystkich osób, bo reszta właśnie albo się poddaje, albo uważa, że popełniło wykroczenie, prawda, ale bardzo często nie chce walczyć z systemem.
Mhm.
Ale jednak ten system ulega modyfikacjom, ponieważ nawet w tym systemie, wśród tych mundurowych, kiedy zaczynają mieć świadomość, kiedy zaczynają się takie rzeczy dziać, że ludzie są coraz powszechniej wyedukowani, znają swoje prawa, oni też wtedy tych praw nie naruszają. Jeżeli my możemy być ukarani o przekroczenie prędkości o kilka kilometrów na godzinę, co jest no, niedużym nadużyciem, to no, do jasnej anielki funkcjonariusz powinien być karany z, także w takim samym stopniu za wszelkie nadużycie prawa, za niedopełnienie obowiązków, za działanie niezgodnie z, kod-, z kodeksem.
Mhm. Tak powinno być.
I o tym rozmawiamy, tak?
No i rozmawiajmy, ja właśnie mówię, niech to też ma taki cel informacyjno-edukacyjny. Ja jest, no właśnie.
Znajmy swoje prawa, są wątpliwości. Naszym prawem, o czym nie jesteśmy na przykład nigdy informowani, jest to, że jeżeli nawet przyjmiemy mandat, to mamy prawo w ciągu siedmiu dni wystąpić do sądu o jego uchylenie. I to jest prawo, i to uchylenie może nastąpić fizycznie. To mnóstwo jest takich przykładów. I jeżeli Państwo przyjęliście nawet mandat, yy, dlatego że byliście zdenerwowani, poczuliście się zastraszeni, myśleliście, że będzie jeszcze gorzej, bo nie przyjmiecie, tak?
Mhm.
I nie udało się nawet tego nagrać, ale na tej podstawie ten mandat bardzo często można uchylić i ja zapraszam, my pomożemy w takich sytuacjach.
w w w kropka anuluj myślnik mandat kropka p l. To i wiele innych tematów jeszcze oczywiście tam na stronie, natomiast u nas w każdą, w każdą środę, gdzie Tomek Parol jest gospodarzem tych spotkań. Ja za dzisiejsze dziękuję i było burzliwe.
A ja Państwu życzę jak zawsze bez, bezpiecznej i szerokiej drogi. No i całego miłego dnia, bo mamy, bo mamy wczesny ranek.
<laughs> Zdecydowanie tak. Nic, dziękujemy oczywiście. Cały zapis naszego spotkania będziecie mogli zobaczyć na YouTubie. Zapraszamy serdecznie, a za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.